No tak, witajcie. E, chciałem pokazać wam dzisiaj grę, którą rozgrywałem ostatnio Rubickiem. E, wyszło tak, iż wylądowałem na Hardlane'ie, który na szczęście nie jest dla mnie jakimś specjalnym problemem. Całe życie grałem na Hardlane'ie, więc, więc nie jest to żaden problem. Mm. Aczkolwiek Rubick, wiadomo, nie, nie, nie jest zbyt standardową postacią na, na, na offlane. No i tak. I zaczynamy. Eee, przełączę na free kamerę i spójrzmy. Stoję przeciwko Spektrze, która zakupiła sobie Quelling Blade'a i trochę regenu, i jest tu Disruptor, który nic specjalnego nie ma. No i jestem sobie ja. Eee, różne rzeczy można kupować. Ja kupiłem akurat e, kurę, gdyż myślałem, że będę szedł na górny lane jako support. Okazało się, że nie.
Top is missing.
No ale w zasadzie wszystko jedno, tak? Więc zostałem się z paczką e, tangosów, e, z, z dwoma e, Clarity Potionami. No i tutaj G G Branch, podstawa, podstawa wygranej gry. E, jak widzicie, tak, Disruptor próbuje, próbuje trochę zepchnąć mnie z linii, aczkolwiek średnio mu to wychodzi. Generalnie, jako że od nowego patcha Doty zostały zmienione troszeczkę miejsca, w których przepraszam, miejsca, w których spotykają się może tam player perspective, tak, będzie lepsze. Zostały zmienione miejsca, w których spotykają się creepy. Spotykają się zamiast praktycznie pod wieżą od strony safe lane'u. Teraz spotykają się znacznie bliżej rzeki, co w zasadzie ułatwia granie na, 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 na hard lane'ie, dlatego że ma się po prostu jakąś szansę zebrania trochę doświadczenia. Szczególnie jeżeli przeciwnicy, tak jak w tym przypadku, nie starają się za bardzo wyrzucić nas z linii. Zawsze mogło być gorzej, prawda? Ten, ten Disruptor mógłby spamować mnie cały czas, Spectra tak samo, a, a on tylko próbuje mnie nieco odganiać. Jak widzicie, mam trzeci poziom pod koniec drugiej minuty, więc, e, więc jest całkiem nie najgorzej.
Myślę, że każdy z was miał taką grę, kiedy miał pierwszy poziom w okolicach jakiejś szóstej minuty. Teraz Spektra nie wiadomo co zrobiła, nie, nie wiedzieć co ona ćwiczyła. Aczkolwiek zapłaciła za to First Blood. Bardzo inteligentnie zresztą.
I came here to be tested.
E, Disruptor mógł chyba coś zrobić?
Radiant's middle tower is under attack.
Nie wiem. Nie wiem, co mógł zrobić. W każdym razie nie zrobił tego, nie, nie bardzo mi przeszkodził. No i dzięki temu mogę sobie zakupić buty, mogę zakupić sobie maska, trochę tango, żeby tutaj utrzymać się przy życiu. No i drugi G G Branch, a jak są dwa G G Branche, to już jest, to, to, to gra już jest praktycznie wygrana. Tak, więc zostaję na linii. W międzyczasie może warto powiedzieć, że mam w drużynie Crystal Maiden, która tutaj udostępnia mi swoją aurę, dzięki czemu mogę spokojnie ewentualnie nawet harasować ich. Tak, to jest Maidenka, która, która poszła do lasu od pierwszego poziomu. Nie pytajcie, nie jest istotne. Ważne jest, że tak. Myślę, że tak w ogóle. No cóż, jak widać, staram się grać bardzo spokojnie, nie wychylać się, nie próbować farmić na siłę, nie wystawiać się na jakieś ich ataki. Staram się stać cały czas z tyłu, zabijać to, co, to, co mogę zabić, denajować to, co mogę zdenajować, nie wdawać się w jakieś tutaj wymiany ognia, że tak powiem. Z tej prostej przyczyny, że Disruptor boli bardziej niż Rubick, niestety. Nawet jeżeli nie, nie jest zbyt rozgarnięty, wystarczy, żeby użył po prostu swoją umiejętność co, co cooldown i, i w tym przypadku już będzie mniej wesoło. No tak, dobiłem szósty poziom, także pożyczę sobie od niego ten cały jego piorun i, i od razu mu oddam, żeby nie czuli się chłopaki tutaj za bezpiecznie. Jak widzicie, nic mnie tutaj nie ganguje, mimo tego, że Ursa siedzi w lesie, no to siedzi w lesie, tak? Nie, nie próbuje tutaj nic działać. A prawdę mówiąc, wystarczyłby sztylet Spektry. Wystarczyłoby, żeby został cofnięty przez Disruptora albo zamknięty w jego polu siłowym i, i byłoby po mnie, a tak to stoję sobie bezpiecznie, e, jakby nawet niespecjalnie tutaj przez nich molestowany i robię co chcę. E, zbieram sobie doświadczenie. Nie jestem pewien, czy nawet przypadkiem nie mam najwyższego poziomu w grze. Tak, mam. No, Juggernaut i, i Storm, który e, stoi na środku, mają taki sam poziom, więc myślę, że jest, jest całkiem nieźle.
E, tak. No to jest... To jest moment, w którym Disruptor przesadził. Niestety ja też przesadziłem, ponieważ jestem hardcorem. Nie wiem, co ja tutaj próbowałem zrobić. Chyba przejść przez te krzaki. No tak, niestety, jak widzicie, nie mam many. Brakuje mi tej many dość sporo, jakieś trzydzieści, żeby tą spektrę tutaj skasować. No, na szczęście dla niej manę miała. Przeleciał Storm Spirit, obudził się po, po, po siedmiu minutach gry, e, ale wcześniej Mirana użyła ulti i Storm nie mógł nic zrobić. E, W międzyczasie udało mi się dzięki temu e, zabójstwu na Disruptorze udało mi się dokończyć urnę. E, Niewiele osób robi urnę na, na Rubika. Przynajmniej nie zauważyłem, żeby zbyt wiele osób to robiło na, na, na takich bohaterów jak e, Aparycja, nie wiem, może Venomancer, to, to brzmi jakoś bardziej standardowo.
Dire's middle tower is under attack.
E, aczkolwiek na Rubika niewiele osób robi urnę. Ja robię dlatego, że mm, przede wszystkim daje więcej życia. A Rubick, jak większość supportów, jest dość papierowy. E, a jakoś nie, nie, nie przemawia do mnie specjalnie wersja z dwoma bracerami.
Radiant's middle tower is under attack.
Jest po prostu... E, no nie daje nic tak naprawdę. Chociaż wiadomo, no nie zawsze ma się, ma się farmę, żeby, e, żeby móc sobie pozwolić na coś więcej niż jakieś tam bracery. No tutaj Spektra zebrała, co miała zebrać. Pip. Spektry nie. trzy do jednego w ósmej minucie offline'owym Rubikiem i najwyższy poziom w grze. No, trzeba przyznać, że moi przeciwnicy tutaj na linii nie, nie, nie radzą sobie najlepiej. To Spektra jest dość mało rozgarnięta, bo e, nie wiem, no w ogóle moim zdaniem build taki na, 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 na szybki Radiant bez w ogóle niczego po drodze jest dość głupi. E, dlatego, że no jak widzicie, ta Spektra po prostu, ja użyję tego czaru ukradzionego Disruptorowi, użyję swojego Fake Bolta i za chwilę nie ma Spektry.
Dire's middle tower is under attack.
A tu za chwilę nie będzie Disruptora. Dlatego. Tak, tutaj niby mógłbym jeszcze coś zrobić, aczkolwiek many już trochę zabrakło, wolę się wycofać, nie szarżować i tak będę mógł tej Spektrze jeszcze krwi napsuć na pewno.
Dire's middle tower is under attack.
Tak, jak widzicie, mam dziewięćset pięćdziesiąt złota, więc jest to całkiem dobry moment, żeby e, kupić Arcane Booty hmm.
Radiant's top tower is under attack. Radiant structures are fortified.
i zapewnić sobie manę. Tak, jak również widzicie, na mojej linii pojawił się Storm Spirit. Będziemy próbowali za chwilę tutaj coś zdziałać w tym temacie. A ze Spektra, Spektra kończy się właśnie tak. No cóż, przynajmniej będę mógł się mu odwdzięczyć maną. No tak. E,
Radiant's bottom tower is under attack.
częścią tegoż mojego builda na Rubika, e, poza Arcane'ami i, i urną, e, są też drumsy, które e, zwiększają nieco mobilność. Przepraszam. Zwiększają przede wszystkim życie, e, zwiększają manę, wszystko co, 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 co potrzebne jest Rubikowi do szczęścia.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
W międzyczasie Storm Spirit znalazł e, Ursę przy Roshanie, więc również się tam wybrałem. No i ja znalazłem jednego Disruptora, który po raz kolejny zbiera ode mnie bęcki. <laughs> Ursa nie, nie ma najlepszej gry. <laughs> Co prawda ma dopiero jeden zgon, ale no Ursa, który nie może sobie zrobić Roshana, jednak cierpi. Dlatego, że następna okazja nie, nie, nie zdarzył mu się pewnie zbyt szybko, biorąc pod uwagę, że mamy tam Warda i zanosi się na to, żeby nasi przeciwnicy mieli coś z tym robić. Znaczy oczywiście może się zasmokować.
Dire's middle tower is under attack.
E, tak, jak widzicie, zdążyłem już zakupić Bracera.
Radiant's bottom tower is under attack.
E, część mojego Drumsu.
Dire's structures are fortified.
I na, na linię zawitał mi Ursa.
Radiant's top tower is under attack.
Mm, w międzyczasie padła nasza środkowa wieża. Ale to na szczęście nic strasznego. Widzę, że topuje się tutaj Storm Spirit, idzie Crystal Maiden, więc Ursa
Dire's middle tower is under attack.
poległ, jak mówię. Nie ma najlepszej gry. No i dzięki temu zakupiłem sobie Robo Magi. Eee, I brakuje mi jakieś sześćset pięćdziesiąt złota do, do Drumsów. Tak. Eee, co chciałem powiedzieć? Przede wszystkim, jeżeli chodzi o... Może za chwilkę. No tak, tutaj złapałem strzałem Mirany w zęby. Oni złapali Storm Spirita.
You'll make a nice snow angel.
Trochę tutaj Viperowi nie poszły mityczne uniki. <laughs> Raczej nie jest Holy Hexorem.
Bywa i tak. E, w każdym razie, co chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o granie na, na offlane'ie. Pomijając fakt oczywiście, że moi przeciwnicy nie są tutaj jak, jak jakichś tam najwyższych lotów, <clears throat> to najważniejsze jest e, granie bezpiecznie. Dlatego, że lepszą sytuacją jest e, samemu mieć trochę mniej farmy niż pozwolić się sfarmić e, carry przeciwnika, który w dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków będzie stać przeciwko tobie.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Dlatego starałem się trzymać z tyłu, trzyma, starałem się po prostu robić to, na, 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 co, na co mi pozwalali, a że pozwalali mi na dużo, no to można powiedzieć, dużo zrobiłem.
Radiant's top tower has fallen. Radiant's top tower is under attack.
Zauważyłem tutaj Warda, eee, chyba nasza Crystal Maiden tutaj postawiła sentry i postawiła Warda, jakiś niedźwiedzie krzyczą. Zaraz tego niedźwiedzia chyba znajdziemy. Albo niekoniecznie, dlatego że <clears throat> przecież widział nas przy tym, przy tym wardzie. No, aczkolwiek udało nam się go dogonić. W międzyczasie pojawia się tutaj Viper, czarne ulti. Pojawia się Disruptor, moje ulubione mięsko, że tak powiem. No i Viper się poskładał. Eee, nie mam niczego, czym mógłbym temu Krzysiowi zrobić krzywdę. Ukradłem mu Glimpsa, który no nic mi nie daje. Nic mi niestety nie daje. Eee, no i trzeba się wrócić. Aczkolwiek akcja była w miarę udana. Zabiliśmy ich dwóch carry. Zginęła za to Maidenka, która jest trochę dziwnym supportem, bo ma e, Hand of Midas. Eee, I zginął Storm. <coughs> Przepraszam. Troszkę mi w gardle zaschło. W międzyczasie na linię powróciła mi Spektra. Aczkolwiek jest sama i, i, i bardzo jakby e, mam ochotę tutaj szarżować ją. Dlatego teraz profilaktycznie będę trzymać się z tyłu. Tutaj zauważyłem Vipera, więc stwierdziłem, że lepiej się cofnąć, dlatego że wystarczyłoby, żeby któryś z nich mnie spowolnił raz i, i, i byłbym martwy.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Shadow, take us.
Po prostu nas spowalnialiby mnie na śmierć.
E, szczególnie, że teraz, nie wiem, czy słyszeliście przez moje gadanie, Mirana użyła ulti. E, więc, więc mogli w zasadzie wyskoczyć na mnie. Lepiej cofnąć się za wieżę, poczekać, zobaczyć, co się stanie. E, kiedy klipy przeciwnika dojdą pod, pod twoją wieżę, po prostu zaatakować je raz, cofnąć się, e, pociągnąć je za sobą. Tak, tutaj nie chciałem jakichś e, zagrożeń sobie powodować. W międzyczasie udało mi się złożyć drumsy, jak, jak pewnie widzicie. Następnym punktem programu, że tak powiem, e, stanowczo jest Force Staff. E, Force Staff, który e, podobnie jak drumsy daje znacznie większą mobilność. E, co prawda nie daje, nie daje już życia, aczkolwiek e, Force Staff jest po prostu świetny. Pozwala uciekać, pozwala gonić, pozwala zająć lepszą pozycję, pozwala w zasadzie na, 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 na wszystko, co chcecie. No, może nie zabijam. Chociaż jakby się postarał. Tak, wiem, ukradłem to. E, co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że urna, która e, dla offlane'owego bohatera, który niekoniecznie gankuje, no, chyba że jest Bounty Hunterem, e, nie jest chyba najlepszym, e, na, najlepszym pomysłem, może się wydawać, aczkolwiek mimo wszystko e, ta urna się zwróci.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower, Roshan has fallen to the
Tak, tutaj, tak, wiem. On poszedł w górę, ja poszedłem w dół, aczkolwiek zdążyłem go zauważyć. Gdyby zaczął się teleportować, zginąłbym od razu, a tak to zginął za chwilę. Tutaj świecące niedźwiedzie za mną biegają, ale na szczęście pojawił się Juggernaut. E, możemy spokojnie tego niedźwiedzia tutaj ze sobą pokajtować.
Radiant's bottom tower is under attack.
Tak, Juggernaut załapał się na killa, ja przeżyłem.
Radiant's bottom tower has fallen.
Niedźwiedź, jak mówiłem. Przepraszam. Niedźwiedź, jak mówiłem, nie ma najlepszej gry. Eee, widać, że, że jest już trochę tym wszystkim poddenerwowany, zdaje się. No tak, w międzyczasie udało mi się ukraść e, skok Mirany. Bardzo przydatna rzecz. Jeżeli e, gracie Rubickiem, niezależnie w jakiej roli, czy, czy jest to e, support, czy jest to mid, czy tak jak w tym przypadku dość dziwnym, jest to Hardlane, e, poza oczywiście jakimiś tam e, ulti, jakimiś w stylu, nie wiem, River Polarity, wszystko jedno. E, bardzo fajną rzeczą do,
Radiant's top tower is under attack.
do podkradnięcia są wszystkiego rodzaju blinki, skoki, uniki, teleporty, wszystko, dlatego że Rubick no, nie ma stuna jako stuna, ma tę, tą swoją telekinezę, która no, w zasadzie jest stunem, e, aczkolwiek nie ma żadnego mechanizmu ucieczki.
Radiant's top tower has fallen.
Mm, dlatego świetną opcją jest e, po prostu taki mechanizm sobie ukraść. Jak się, e, <clears throat> jak się e, uda komuś <laughs> ukraść blinka Maginy, no to jest to perfekcyjne. Przepraszam, nie wiem, jak się wyrobię, bo tak, Tutaj Mirana i Viper próbowali mnie dogonić w naszym lesie, ale no była tu praktycznie cała moja drużyna, oprócz, oprócz Juggernauta.
Radiant's middle tower is under attack.
I, i, i po prostu pomarło im się.
Radiant's middle tower is under attack.
E, następnym przedmiotem, który będę robić za chwilkę, za, za, za niedługo, będzie Aganim.
Radiant's middle tower has fallen.
E, w najnowszym patchu e, działanie Aganima dla Rubika uległo stanowczej zmianie, mm, dlatego że wcześniej działało to w ten sposób, że jeżeli ukradliśmy czar bohatera, który może ulepszyć swoje ulti Aganimem, na przykład powiedzmy Zeusa, i samemu mieliśmy Aganima, to kradliśmy zaganimowane ulti Zeusa.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Zdaje się, że zwiększało to też zasięg, którego można było ukraść, ale nie jestem specjalnie pewien.
Allies disappear.
Dołączę, dołączę notkę ze zmianami
Radiant's middle tower has been denied.
pod, pod tym filmem. Byście mogli zobaczyć dokładnie, o co chodziło. Przepraszam, że, że tego nie sprawdziłem. Szczerze mówiąc, nie, nie wiedziałem po prostu, <laughs> że, że będę o tym wspominać. W każdym razie Aganim dla Rubika działa teraz w ten sposób, że poza tym, że zwiększa zasięg, z którego możemy ukraść czar przeciwnika, to zmniejsza też czas oczekiwania, tak zwany cooldown, do pięciu sekund. Co oznacza, że co pięć sekund możemy ukraść czyjś czar, czyli e, Rubick robi się praktycznie inwokerem, aczkolwiek nie ma ustalonego zestawu czarów, a ma e, możliwość e, ukraść co, co, co mu się żywnie podoba co, co, co pięć sekund. Tak, zauważyłem, że na, na naszym wordzie, że Ursa e, wziął niewidzialność, więc tutaj troszeczkę się z nim e, zabawiłem, <laughs> że tak powiem. E, dlatego, że po prostu chciałem, żeby mnie zaatakował, chciałem użyć tego Force Staffa i mu uciec, e, dlatego, że wiedziałem, że ja mu ucieknę, znaczy wiedziałem, że ja mu ucieknę, a na przykład gdyby to była e, Crystal Maidenka, to mógłbym być trochę gorzej, mógłby ją ten Ursa po prostu zabić.
Dire's top tower is under attack.
E, więc stwierdziłem, że po prostu zmuszę go do tego, żeby wyszedł z tej niewidzialności i, i zmarnował ją w zasadzie na nic. Tak, tutaj tak puściłem strzałę, żeby zobaczyć, co się <laughs> dzieje i myślę, że Mirana miała mini zawał. Ta strzała skończyła się jakieś pół centymetra od jej twarzy. Tak, w międzyczasie tutaj moja drużyna na czele z Lycanem i Stormem pcha się dołem.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ja stwierdziłem, że spróbuję zająć tutaj swoją osobą koleżków na środku, bo było ich tu czterech.
Radiant's bottom tower has fallen.
Wiedziałem, że jedyne, co może mnie, co może mi zrobić krzywdę, to strzała, którą, jak było widać na załączonym obrazku, uniknąłem, której uniknąłem.
Radiant's bottom tower is under attack.
No i tak, chłopaki puścili się z ulti Crystal Maiden. Gdyby nie, nie ulti Mirany, to również ten Viper tutaj by pomarł. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę <laughs> e, tutaj na, na, na Centaura, tutaj z tych neutralnych creepów, który w taktyczny sposób zestunował naszego Lycana, żeby na wszelki wypadek nie, nie, nie dogonił e, tego Vipera. <laughs> No i tak. E, Aghanim jest, jest w drodze. Jak widać. E, wygrana kolejna walka przez nas dwadzieścia dziewięć do trzynastu. W zasadzie nic się tutaj ciekawego nie, nie dzieje.
Radiant's middle tower is under attack.
E, tak, chłopaki powstawali, próbują nam coś zrobić. A jedyne, co się tutaj zrobi, to, to ja ich zrobię. Eee, no cóż, prawda jest taka, że gdybym nie miał tego lipa tutaj, to, to byłaby lipa. No tak to... E, tak to e, oni próbowali mnie tutaj dogonić i zamordować.
Radiant's bottom tower is under attack.
Skończyło się na tym, że, e, że wpadli w, w całą naszą drużynę praktycznie. I, i po prostu połamaliśmy im nogi przy samej dupie.
Radiant's bottom tower has fallen.
W międzyczasie Likantrop e, zepchnął dolną wieżę. E, podzieliliśmy się troszeczkę po liniach, próbujemy tutaj i dostać się do ich bazy, korzystając z tego, że przez jeszcze jakieś około dziesięć sekund będą martwi.
Radiant's middle tower is under attack.
W tym momencie gry, prawdę mówiąc, e, <laughs> nic takiego edukacyjnego powiedzieć wam, e, wam nie mogę, aczkolwiek ta, ta poprzednia akcja, w której udało mi się e, uratować sobie życie tym, że właśnie mam tego lipa, e, no, potwierdza tylko to, o czym mówiłem wcześniej, że e, dodatkowy mechanizm ucieczki jest, jest e, świetną rzeczą.
Radiant's bottom barracks has fallen. Radiant's bottom barracks has fallen. Radiant structures are fortified.
Swoją drogą czekam na moment, kiedy e, Aganim dla Rubika będzie mu pozwalał mieć e, dwie ukradzione umiejętności zamiast jednej, takie jak Invoker.
Radiant's top barracks has fallen. Radiant's top barracks has fallen.
No ale tak, udało mi się złożyć Aganima, gra jak widać stanowczo dobiega już końca. E, zepchnęliśmy środek, tfu, dół, górę, teraz środek pada.
Radiant's middle barracks has fallen.
Nasi przeciwnicy już troszeczkę się poddali, Spektra, nie wiem co, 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 co ćwiczy.
Radiant's middle barracks has fallen. The Dire now have mega creeps.
Ech, także myślę, że można spokojnie zacząć kończyć ten film. Eee, co jeszcze chciałem wam powiedzieć?
Radiant's middle tower is under attack.
Chciałem wam powiedzieć, że, że e, granie na hardlane nie, nie jest wcale karą, nie jest niczym strasznym. Nie, nie powinno się przed tym bronić, dlatego że wystarczy się nie napalać i grać e, po prostu, że tak powiem, spokojnie, żeby uniknąć jakichś porażek.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower, Radiant's middle tower has fallen. Radiant's Ancient is under attack.
Najważniejsze jest to, żeby grać bezpiecznie. Jeżeli bezpiecznie oznacza to, że masz w piątej minucie pierwszy level, dobrze. Plus jest taki, że carry przeciwnika nie ma na tobie czterech zabójstw.
Radiant's Ancient is under a dire
Mam nadzieję, że udało mi się e, przekazać wam coś, że na tym, na przykładzie tej, e, tej gry e, zapoznaliście się troszeczkę bardziej e, z, z graniem na, na hardlane'ie, e, z, z Rubikiem, z, z takim buildem, który, który mi się najbardziej podoba. No i życzę wam powodzenia w waszych grach. A jak się spotkamy, to po prostu pokażecie mi, czego się nauczyliście. <laughs> Pozdrawiam i, i do następnego razu. Cześć.